Myślę, że to, to jest taki bardzo duży pozytyw tego początku sezonu, że, że wygraliśmy wszystkie mecze. No ten dzisiejszy mecz to takie bardzo duże falowanie naszego poziomu gry w, w każdym secie, także no widać, że jest ten początek sezonu, że jeszcze to tak wszystko nie, nie funkcjonuje, jakby chciał, jakbym ja chciał, jakby chciały zawodniczki, ale to, co jest najważniejsze, realizujemy taki mały cel, który sobie postawiliśmy na ten początek sezonu i to mnie, to mnie bardzo cieszy, że pomimo też e, jakichś tam kłopotów zdrowotnych potrafimy wyjść na boisko, nie pokazywać tego, a bić się z przeciwnikiem i, i być e, równorzędnym przeciwnikiem dla niego. Wszystko małymi kroczkami. Dzisiaj odbył się mecz z L K S-em. Plan był taki, żeby wygrać ten mecz. E, wiadomo, chcieliśmy za trzy punkty, nie udało się, ale tak jak mówię, zwycięstwo za dwa jest też bardzo cenne. Teraz przed nami wyjazd do Rzeszowa i na tym się będziemy skupiać i będziemy sobie kolejny cel stawiali, także my na każdy mecz mamy jakiś określony cel, a gdzie nas te cele e, doprowadzą, to też zobaczymy na koniec sezonu.
Tak chcieliśmy zacząć wygrywaniem tutaj tych meczy. Krok po kroczku, taki mamy cel w drużynie, że po prostu nie napalamy się na nic, po prostu idziemy cios za ciosem, tak naprawdę punkt po punkcie i, i dążymy do tego. Bardzo się cieszymy z tej wygranej, było dzisiaj bardzo ciężko. No ale wygrana zostaje w Radomiu i wracamy z Ra- do Radomia z tą wygraną, więc bardzo się cieszymy. Wcześniejsze mecze wygrywałyśmy trzy zero. W tym momencie jakby okej, wygrywamy trzy dwa, ale bardzo dużo tutaj problemów mieliśmy w tym meczu. Nie mogliśmy zatrzymać najlepszej tutaj zawodniczki Bidias. Tutaj bardzo się frustrowałyśmy, wkradły się błędy i wydaje mi się, że nie zagrałyśmy dzisiaj naszą siatkówkę, ale jakby jestem mega dumna z dziewczyn, że to wyciągnęłyśmy i bo naprawdę było ciężko i mentalnie był taki kompletny roller coaster. Sama tak miałam w głowie, więc jakby bardzo się cieszę z tej wygranej. Na pewno to jest budujące i motywujące tak naprawdę do następnych treningów.
U nas była e, przerwa w graniu. Em, no ale co mogę powiedzieć o meczu, to to, że em, troszkę rozczarowujące jest to, że mimo że fajnie wracałyśmy w setach po przegranych i, i potrafiłyśmy wygrać z dużą przewagą, to finalnie ten decydujący tiebreak e, gdzieś tam zabrakło nam tych emocji i, i tej siły i no niestety nasza gra e, bardzo falowała. Cieszę się, że, że wygrywałyśmy jakieś pojedyncze sety, oczywiście dwa sety po, e, po przegraniu, że, że potrafiłyśmy wrócić, e, ale na ten moment nasza gra za bardzo faluje, trzeba poukładać niektóre rzeczy i skupić się na dokładności w niektórych elementach i myślę, że następne mecze pójdą już nam troszkę ładniej. Dużo w mediach o tym było. <laughs> Chcieliśmy po prostu przełożyć mecz, a, a nagle wszyscy się o tym dowiedzieli, więc No był tam, u nas panował wirus, plus pojawiły się kontuzje. Tak naprawdę nie byłyśmy w stanie wyprowadzić nawet jednej szóstki do, do meczu. Na szczęście to już jest, tak jak pan mówi, za nami. Dzisiaj miałyśmy pełny skład i wracamy po prostu do, do treningów coraz intensywniej. Będziemy pracować, bo wiadomo, po powrocie to też nie mogło wszystko odbywać się na sto procent. Więc teraz mamy jeszcze trochę czasu i, i myślę, na tych treningach też będziemy troszkę więcej pracować.